No, chyba branie na wprost, tylko po mniejszych ilościach na takim placu to jest chyba... Chociaż nie wiem już. <laughs> Szaleństwo. <laughs> Elegancko tego pług wytrzymały, panie. Nic nie szczeliło, na razie to jest dobrze. Powiem wam, że ten odśnieżanie drogi, w sensie, że ulicy jest 300 razy przyjemniejsze niż takie memlanie po placu. No, serio. Widzę, że coś topnieje. Ale to spoko, bo może z asfaltu będzie darło lepiej. Też odnośnie pługów. Zastanawiacie się czasem, czy z gumą od spodu, czy metalowe. Powiem wam tak. Ja tutaj odśnieżałem pługiem metalowym, który nie miał gumy. I jakby kostki jakoś bardzo sobie, w sumie nie widziałem, żeby w ogóle się porysowała. Natomiast to też jest tak, że pług z gumą będzie troszeczkę gorzej zbierał takie błoto pośniegowe. W sensie, że będzie gorzej dar, nie? Na przykład po takiej ulicy. A pług z blachą od spodu, w sensie bez tej... Tu sobie jeszcze liznę. Bez gumy będzie dar. Bo guma się zawsze będzie trochę poddawała. Aha. Kurczę, pada deszcz jeszcze, ja pitole. To nie będzie tak, panie. Aj, tam troszkę tam tylko liznęło.
Trochę pomemlało, pomemlało tym pługiem, no i ten plac zaczyna wyglądać trochę lepiej. A ostatnio, powiem wam szczerze, montowaliśmy taką odśnieżarkę do UForsa 1000. Ja wam pokażę teraz filmik. I to jest sztos dopiero. Jakbyście chcieli tak faktycznie profesjonalnie odśnieżać, to to jest naprawdę sztos. Do quadów też jest coś takiego, tylko troszkę mniejsze. Natomiast cena jest dość duża, bo ta do UTV-ki kosztuje 35 koła, to to jest generalnie dużo, bo za tyle można kupić quada, ale robi robotę strasznie. Strasznie robi robotę. Bo tam już akurat mało ma to wspólnego z zabawą w odśnieżanie, ale faktycznie gdzieś to tam też odśnieża, nie? Co ja myślę, że już kurczę chyba starczy tego odśnieżania na tym placu. Pasowałoby wyjechać teraz jeszcze pod dom, muszę w ogóle pojechać na chwilę. Coś mi tam liznąć. Widzicie, z tą gumą to jest tak, że ona się... Kurczę, mokre. Ona się zawsze będzie trochę poddawać, a metal to metal. Zawsze można oczywiście tą gumę, nie wiem, wymienić, można ją wyrzucić, dokręcić kawałek blachy. Także to już jest jakby też wasza inwencja twórcza, co z tym zrobić. A może by tu jeszcze liznął. Kurde, tu sporo było do liźnięcia. Myślałem, że to tylko tak symbolicznie. A to nie tak symbolicznie, Kamil. Powiem wam, że to się tak wydaje, ale generalnie przeciążenia, jakie działają na taki pług tutaj i na tą całą płytę, to są, powiem wam, kurczę, bardzo duże wartości. I dlatego, i właśnie chociażby dlatego pług z mocowaniem, na przykład teraz, nie? No to tu był sztos. Cały ciężar quada praktycznie wsparł się na mocowaniu pługa i na samym pługu. I jak macie montaż przedni, to macie to przeważnie zamontowane na takich cienkich rurkach z przodu na tak zwanym pasie, no pas przedni, tak jak w samochodach macie, który tam trzyma niektóre elementy, nie? No, wow, darło. I wtedy ten cały ciężar wspiera się nie na całej ramie quada, nie jest to rozłożone, tylko na tych rurkach i często jest tak, że uginacie ramę. Mówię tutaj głównie o cf Moto, bo to w sumie chyba tak jest tutaj rozwiązane. Chociaż w większości quadów pewnie tak będzie. Kurczę, pada, pada, pada deszcz.
O, i nigdy, pamiętajcie, teraz nie zmienicie biegu, jak tak zaklinuje wam quada. Choćbyście się zesrali, musicie tym quadem bujnąć. Musicie zruszyć tryby w przekładni, bo inaczej się zaje. Dobra, teraz tak. Oceniamy robotę. No wiadomo, trzeba sobie resztę już liznąć ręcznie, nie? Łopatką. Ale spoko, jakbyście mieli tyle śniegu wypchać ręcznie, no to byście się generalnie zamęczyli na śmierć, nie? Pojadę do domu i później cyknę tą drogę, bo to kurczę. Wiecie, jak mają przerąbane ludzie, którzy nie mają auta 4x4, żeby sobie tam wyjechać pod... No, tam jest sztos, ta górka jest sztosem. Tutaj pewnie puk udrę, bo tu jest góreczka. O, będzie, <laughs> o kurwa. Panie. Będziesz to odśnieżał pod domem. Do odśnieżania moim zdaniem spokojnie wam wystarczy 450, nawet ten stary model. One są teraz i tak w turbocenie, bo kosztują tam z 25 koła tylko, a macie już pełnoprawnego, <laughs> pełno coś tam, pełnoprawnego <laughs> quada przeprawowego z napędem 4x4, co prawda totalnie sprzęt rekreacyjny, ale do prac przydomowych dla zwykłego Kowalskiego jest sprzętem świetnym. Dobra, teraz może by to kurczę dar ten tam do rowu jakoś, kurde. Jak schodzicie z quada, zawsze schodźcie sobie, jak macie enkę, bo sobie teraz trącnę gaz kolanem i kopyrtnę. Ja już o tym wiem. Wy pamiętajcie o tym, żeby sobie krzywdy nie zrobić. Ha! Panie, ściągło mnie. Wow! Przyczepka majstra stoi. Ocie, panie. No, tu już było grubo. W sensie, że dużo. Precyzja musi być. Co by tej elewacji nie użyć. Kurwa. Haha. Elewacją. O kurde. Haha, milimetry. Uratowane.
Na pewno mam takie spostrzeżenie, że wyciągnięta chłodnica i snorkle na pewno nie pomagają w odśnieżaniu. No bo po prostu nie widzimy, co się dzieje z przodu, z pługiem. Tak dokładnie jakbyśmy to widzieli bez, no ale to gdzieś tam może już tam. Panie, to już tak nie może być wszystko idealnie. Akurat koło Toyoty to nie trzeba odśnieżać, bo ona <laughs> wyjdzie. Wow! Wyjdzie bez problemu z każdej opresji. Już nieraz uratowała nam, że tak powiem, dupę w takich warunkach zimowych w tamtym roku, bo bez niej bylibyśmy totalnie uziemieni. Wracając jeszcze do tematu pługów, to te na przedni montaż mają torami króciutkie. Przez to ten pług może wam, znaczy może wam, przez to ten pług będzie wam dużo bardziej podskakiwał, będzie dużo bardziej podatny na takie, na trawę, żem wjechał, <laughs> na takie podskoki, czyli będzie wam o tak pyk, pyk, pyk podskakiwał, a ten jest bardziej stabilny. Ale jeszcze bym wykminił, żeby sobie tu z 10 kilo? A nie wiem, jak tak położył coś na tym, to może by coś to darło, panie. Zobaczymy, czy da radę. Ha! Pod górkę pchać śnieg? Panie, dobra robota. Elegancko. Pewnie łatwiej by było z górki, ale nie będę takich pustych przebiegów robił, nie? O! Kurde, zdarło, ty! Dobra robota, panie!
Panie, ile za taką robotę? 500 zł. Pamiętajcie, że teraz pasek dostaje dosyć w dupę. Dlatego dobrze, znaczy dlatego trzeba to robić na LC, żeby pracował silnik na... Znaczy wariator razem z silnikiem na jakichś tam wyższych obrotach. Bo wtedy macie dużo lepsze chłodzenie paska. Czy ty? Na pewno muszę sobie naciągnąć trochę sprężyny na następny raz, bo trochę za bardzo odbija. Odśnieżymy sąsiadom, żeby się cieszyli. Tu jest dość ten taki teren już hardkorowy dla osobówek, więc trzeba być tym dobrym misiaczkiem. Patrzcie, jak pięknie jest w Lubeni. Normalnie, panie, góry! <laughs> Można by przenosić góry i doliny. Ra, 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 dobry. <laughs> No i widzicie, takie areały, taką dróżkę cienką, to się odśnieża zajebiście, bo to się robi na raz. I to jest sztosik. Muszę sobie te napiąć, ale to już następnym razem chyba. Bo mi się teraz nie chce już ten motać sprężyny, w sensie, żeby ten pług tak był bardziej, mniej podatny na te odchylenia. Chociaż to też z drugiej strony jest dobre, bo jak on trafia na jakąś przeszkodę, to nie przenosi się na ramę, tylko wiecie. Chyba że zwolnię. No, też można zwolnić, nie? Dobra, ale to tyle. Całej Lubeni, panie, nie będziesz to odśnieżał. No, jednak będę troszkę wolniej jechał i wtedy w sumie to lepiej zbiera. I tak nie podskakuje. Powiem wam, że dobrze, że to teraz zbiorę, bo to tak trochę, znaczy zbiorę, tak cokolwiek, no. Bo to teraz się troszeczkę roztopiło. Zaraz złapię mróz. I tu będzie niestety koleżanka szklanka.
Masakra. Ja dopiero teraz sczaiłem, że jestem taki mokry. Trzeba będzie się coś podleczyć w domu chyba, jak człowiek wróci. O, teraz sobie możecie popodziwiać piękne okoliczności lubeńskiej przyrody. I jakbym teraz na przykład miał pług bez... Proszę Państwa, o, teraz elegancko jak tak wolno. Pług bez gumy, to by to darło jeszcze lepiej, nie? No powiem wam, że tutaj jak jest taka szklanka, teraz oczywiście jej nie ma, ale jak jest, to tutaj zjechać osobóweczką to jest wyzwanie. Ha, tutaj ładnie mną rzucało pod górkę, widzicie jakie zygzaki, zygzaczki. Przejadę chyba jeszcze raz, chociaż kawałek tej górki tutaj, ten najtrudniejszy moment, żeby się kurczę ludzie nie pozabijali, bo to jest masakra jakaś. No, tym bardziej, że teraz już fajnie to zdziera wszystko. No, tutaj kurczę warto pod tą, w tym najgorszym momencie jeszcze liznąć, bo to, żeby nie musiał później <laughs> nikogo z rowka wyciągać, ani nikogo na sumieniu mieć, kurczę, bo to... Nie no, Kamil, to dobra robota. Panie. Elegancko tego. O, wskaźnik się naprawił. <laughs> Nie zakładajcie takich główien do quadów. Bo czasem widzę jakieś takie projekty, gdzie jest milion wskaźników od nie wiadomo czego. Że to nawet nie ma czasu, panie, patrzeć podczas jazdy na to. Trzeba na drogę patrzeć, a nie. O, tu jest ten najgorszy moment na zakręcie. Panie, <laughs> nówka sztuka, można jeździć na letnich oponach. Prawie. Ja powiem wam szczerze, że ja nie wyobrażam sobie, jak tam z 20 lat temu ludzie jeździli na letnich oponach.
Bo nie zmieniali na zimówki. Mam nadzieję, że już nie ma takich kamikadze na świecie. Ej, a w ogóle ta 625 jest do sprzedania. Ma przejechane 342 km teraz. Używana kilka razy w lekkim terenie i ze 3 razy do odśnieżania. Dodatków ma za... Ja pierdzielę, no za dużo ma dodatków, za 20 koła. <laughs> No naprawdę. Ale mogłem ją sprzedać za 45.